Czekaj, ja się nad... odsunę, schowam się, żebyś się nie krępował.
Dobra. <laughs> Siema, witam w kolejnym odcinku Dead Space'a.
A kuku.
Wracamy po... Wracamy po świątecznej przerwie, nie nagrywaliśmy trochę, chociaż tam wrzucaliśmy jakieś takie rekreacyjne filmiki z Left four Deada. A więc zapraszamy do kontynuowania przygody z, z tym czymś. Lecimy tutaj.
Ze mną. Ale to ja jestem tym czymś?
Nie, z tym wszystkim czymś.
Aha. Dobra.
Kurwa, byś w łeb rozwalił. Trzeba zbierać.
Okay, I see the problem.
No fuck.
Someone left a bunch of cargo on the tracks.
Can you clear it?
I should be able to.
Dobra, wiesz co?
I'll get to that shuttle in aft section one way or another.
Musimy tutaj zrobić jakąś dobrą broń. Ja coś tu zebrałem.
Tak. A. Mogę podnieść, ale nie chcę.
Słyszę potwory. <gasps> Potwory!
Spółka. Bo nie kraftujesz teraz, nie?
Nie.
Dobra, czekaj, to gówno poślę, bo...
Ja też poślę żółwia.
Dobra, możemy lecieć.
Osłaniaj mnie, Darek, osłaniaj mnie.
Bonus, otwórz ryj tej.
<laughs> Ostatni chyba.
No nie. Wiesz co?
Udało się.
Ale ja zginąłem. O, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Jak się używa stazy, zapomniałem.
Żygam się. O, dzięki. Obrzygam mnie. Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Tak blisko było.
Mm.
Dobra. Ej, jest.
Udało się. Woohoo!
Ja chciałem coś powiedzieć, teraz to tak samo trzymałem. Prawie jak Sylwester. Goni cię myśl na plecach tylko. No.
No ale już jest, wiesz, do przodu, nie?
No. Ja patrzę tutaj, a ty tam patrz. No nie, ostrzeliłem. Tak, żeby strzelił.
Ty kurwa, ale ty się, misiek, wiesz. Rzucaj.
O, wyłaź. Kasia. O, leży. O! Jeszcze jeden.
E, zeżar mnie. Nie trafiłem w niego stazą. Ej, za, za tobą. Dawaj, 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 zdążysz.
Obrzygany jestem.
Obsrany chyba. Dobra, ostatni raz próbujemy i wychodzi nam.
I co? A, tak, tak. Ja muszę stazę zjeść.
Ja już nie mam.
Ja też chyba nie. To co gadasz, że nie masz?
No bo się doładowałem teraz. Z drugiej strony.
Teraz ja nie mam. Uwaga! Przeszliśmy. Teraz muszę zrobić mój okrzyk bojowy. Yeah!
E, tak, chyba to był siódmy raz.
Jezu, nie? Nieważne który.
Nieważne które, dokładnie. Ważne, ważne, że szło. E, nie skończyło mi się ammo, więc teraz musimy zrobić... Co musimy zrobić?
Przerwę. Na kupsko.
Żeby się złamać. Gdzie idziemy? O, ja mam pokazane, że tam idziemy.
Będziecie gnić. Dobra.
Wy. Wy kurwy.
Hey, Commander. You there?
Szaleję trochę. To, dostałem.
Soldiers on the planet.
Umieram. Robi mi się zimno.
Valerie, come on.
Wiedziałem, że się będę zabił.
Co teraz? Trzeba podskoczyć. Nie, to w pogromcach mitów było. Nic nie da. Wszyscy kurwa zginiemy. Dlatego trzeba się...
Tak było. Ja zawsze myślałem, że to da radę tak zrobić. Żebym przeżył.
Nie.
O, no co?
Ej, kurwa. Aha, przyjebaliśmy o, o sufit. <laughs>
O, tam. Nie, tam ja jeszcze nie chcę iść. O, tutaj jest coś. A nie, tu jest jakieś gówno.
Kupa? Ktoś zostawił kupę.
No. Kupę sobie strzelę z rana.
Słyszę jakieś potwory.
Hey guys, if you're running low on ammo, don't forget your kinesis module.
To jest coś do zebrania pewnie, ale nic nie ma.
Here, I found this recording on
Dobra, ja wchodzę. A nie, o tu jest skrzynka.
O, czekaj, bo ten...
Jakaś morda.
Na Skype'ie ktoś do mnie zadzwonił.
<laughs>
No ale ja nie chcę kurwa z nim gadać, przecież to jest jakiś pajac.
Ale to ja z nim gadam.
Ja też.
Tu. Dobra, chodź na górę.
Czekaj, bo on pokazuje moc Jedi.
Tak?
No.
No i co?
No, nie wiem, jakiś pajac.
Use kinesis to grab and launch enemy limbs. Co to są limbs?
Weź. Limbs. To są yy, te kończyny.
Limbs.
No ty, bo nie mogę wyjść.
A. A to przecież ja wiem, że można rzucać. To, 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 to nic nowego nie powiedział. Parę parę dni robi to wziął. My zrobiliśmy lepsze.
O, kręcimy, kręcimy.
Nieźle.
Weź mi dupą. <laughs>
Pokaż co potrafisz, mała, tylko się postaraj, bo ruszasz się jak skała.
Muszę być skała trwała. E, dobra. E, o tutaj jest skrzyneczka. No.
Podnieś sukę.
No. Powiem ci, że kurde...
Dobra, ja schodzę, wiesz, bo nie chcę się tam z tobą być na górze.
No nie. A ja... A to nie jest fajne, bo... O.
O kurwa, mogłem nie schodzić.
Ujebał mu ręce.
Oh shit! This one's regenerating!
Leżeć. Co to jest?
O ty suko, patrz! Skinezowało mnie. Ej, ej.
No.
No popatrz, kurwa.
No widzę.
Biją mnie. O.
Oj, oj, ja już nie mam ammo. Gin.
Ty, to trzeba chyba zadeptać, wiesz?
No. Na buty się uda. Tutaj można.
Nie, chyba nie trzeba tego zadeptać.
O, zabiłem go. Musisz kończynami cisnąć. Czekaj, padaczka jest.
To mu cały czas odrasta, no. Ja którym przyciskiem się odnawia stazę?
Eee, nie odnawia się. Ona się sama.
No ja mam tak, mam takie coś ten, wiesz.
No. O. Weź od...
Stasis dwa mam.
Ale to nie wiem, który. No, już po nim chyba. No jebany!
Patrz jeszcze. Zachowuje się jak duchowi, kurwa.
No i co ja mam zrobić? Poczekaj, a ja pójdę tam dalej, może tu jest jakieś rozwiązanie.
E, wiesz co, chyba trzeba uciec przed nim. Chodź tu za mną.
Chciałem chyba wpierdolić.
Nie, teraz chodź za mną, chodź.
<laughs> Co mam przed nim uciekać?
No. Dawaj, dawaj. No widzisz? Tak, trzeba przeszukać.
Teraz już kurwa dwa są.
Nie, to jest ten sam. Stazuj go i uciekamy.
Bo ja już nie mam amunicji kompletnie, nie?
O tu, dawaj tu, dawaj tu. To jest to do kraftowania, tu, tu jest czysto. A widzisz? Teraz trzeba sobie odnowić ammo i on tutaj znowu do nas przyjdzie.
No.
Lecimy. Dobra, tu przez drzwi. Teraz tak sobie zastanawiałem ostatnimi... O, czy wiedziałem. I uciekamy.
Trzeba mu upierdolić nogę, wiesz.
Przy samym ryju. Idzie za tobą, uwaga. Dobra, staza.
O, ale wyłapałem, ty! Weź pierdolnij go raz, żeby mógł uciec. Przepraszam za przekleństwo, ale to są takie emocje.
Jak na bierzmowaniu.
No znowu. <laughs> Zostawił go.
Ja go... Nie mam stazy. O, u... Waliłem mu rękę. Ale teraz ja dostałem, wiesz? Teraz... Dobra, wstawaj. <laughs>
Dobra, uciekamy. O, jest jakiś ten, amunicja, zajebiście.
E, tak.
Dobra, ty, ale co my zrobimy tutaj teraz?
E,
Zostałem.
poczekaj.
Idę do ciebie. O, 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 o.
Co?
Wzięli i umarli. A teraz weź sobie wyobraź, nie? Jakbyś miał grać yy, z kimś takim, wiesz, losowym, nie?
No.
Ktoś ci na przykład gra cię sparowała z jakimś gościem z internetu, nie?
Tak, to nie, to...
I masz sobie z nim grać i weź teraz się z nim dogadaj z nim.
O, tutaj, tutaj jest staza koło mnie tam. Powiem ci, że ja nigdy, nigdy nie grałem z przypadkowymi osobami w takie e, koopy. O. Zajebałem. Jeszcze raz.
No tutaj y,
Idzie do ciebie, tylko w ogóle nie wiem, co ja mam zrobić, nie?
Dead Space ogólnie jest nawet taką ciężką grą, żeby, żeby poruszyć jakiś temat do luźnej rozmowy. Czy przynajmniej
Za nami.
wiem. Mamy teraz dwóch takich.
Wiem, wiem. Idę po stazę, nie wiem, gdzie jest.
O! To... Tak.
Dawaj, dawaj do tego, do pociągu.
Cisnę. Op. Eee.
Eee, zrobili to.
Widziałeś to? Masz to?
Jak drużyna A, nie?
Masz to? <laughs> Masz to?
Mam to.
<laughs> Oj, czekaj.
Uchwyciłem, tylko nie wiem, jak będzie z...
Gdzie lecimy? Four Station, Mid Station? Four.
Na Trafalgar Square. <laughs> Pamiętasz, co powiedziałeś? O czym chciałeś gadać? Yy, to jedźmy do Amsterdamu na, wiesz, na ulicę Czerwonych Latarni.
Nie pamiętam, ja tego nie pamiętam, więc nie mówię.
Aha, no dobra.
<laughs> Tak, nie, mówiłem o tym, że Dead Space doładuj sobie życie klawiszem Q, domyślnie. Mówiłem o tym, że Dead Space jest dosyć ciężką grą, żeby poruszyć jakikolwiek taki luźny temat. Dlaczego nie, nie jedziemy?
Właśnie nie wiem, muszę chyba ja coś jeszcze zrobić.
Activate.
Może ja jestem szefem tego.
Nie, ja jestem. O.
Przecież ja jestem szefem, ja musiałem.
No dobrze. E, mówiłem, że Dead Space jest taką dosyć ciężką grą, żeby, e, żeby
Okay, uh, I made it to the tram.
Tak luźno pogadać?
poruszyć jakiś...
Looks like it stops at the mid and aft station.
Tak. Dlatego, że zawsze coś się dzieje. Poza tym ten nasz poziom trudności też mm, uniemożliwia nam
The aft station's where the shuttle is parked. Now what about mid station? Well, that would be the conning tower. Okay, now this is interesting.
coś takiego. Ale wiadomo, chyba lepiej pograć na trudnym poziomie.
Records indicate a number of useful tools and salvage were sound out in storage there by a Lieutenant Tucker Edwards.
O, chapter szósty. Jest dobrze. Dobrze.
No, ale wydaje mi się, że wiesz, że mimo tego, co się dzieje na ekranie, prawda, tej nastrojowej muzyki i tak podnoszącego tempa y, tętna w tle, y, wiesz,
Could be worth a look. Thanks. If I check it out, I'll let you know. Isaac out.
Rozgrywka, tak.
rozgrywki, nie, to zawsze warto byłoby zacytować tu i ówdzie Bobka albo <laughs> albo kogoś, kogoś tego pokroju, nie? Bo to no jednak są myśliciele wysokiej klasy, nie? I wysokiej próby.
Tak.
Coś, coś kliknąłem przez przypadek.
Ja też.
To chodź tutaj, bo jest... Czekałem na ciebie, nie?
No.
O. Jesteś?
Jestem. No i co?
I co teraz?
A, zagadka. Lubię zagadki. Kurwa, o co tu chodzi? A.
No ciśnij.
No. Rozkminiłem, a ty też. Mam.
To jest chyba kurwa zagadka dla downów.
No a prawie nie zrobiłeś. <laughs>
Bo mi się podkładka skończyła na myszce, wiesz, że, że ja mam D P I na pół tego.
O.
Pół blaty mojego taboretu.
No.
Czekaj, zrobimy jakąś tą amunicję, wiesz?
A ja mam Conning Tower K, nie, nie wiem co to jest.
One of those damn shuttle jarheads tries to come for me, they'll be sorry too.
Wiesz co byś mógł, co można by było skraftować?
Hmm?
E, tung, Tungsted Torque Bar. Tylko ja mam za mało tego, a to się bardzo przydaje. Do, a mo, można sprzedawać rzeczy. O kurde, ja nie wiedziałem o tym.
Ciekawe kto to kurwa jest, żeby coś... Na pewno Żydzi. Są, <laughs> siedzą tutaj i tylko czekają, aż ktoś coś będzie chciał sprzedać. Bo kto inny?
Na pewno.
O kurwa, pisate.
Constructed weapon. F. Made. E, tak, to jest chyba rozłożenie na części. Należy mi się.
Nie mam resursów.
O, poczekaj, bo ja tutaj mam jakieś takie ciekawe rzeczy.
Dobra, ale y, wzywa nas historia. Musimy stąd wyjść.
No, poczekaj chwilę. Military Engine, co to jest?
Puszczę tego robota, mimo że jest zamknięty, kurwa, ale nie wiem co tam. Rozdepczę go jeszcze na koniec.
Dobra, ja sobie zamontowałem Military Engine. Craftowałem, nie wiem, co to jest w ogóle, ale no dobrze jest.
Boże, jaki jest zagubiony, biedny, zobacz.
O kur...
Patrz, on nie wie gdzie iść.
Też go puszczał, spierdalaj.
Pogłasz go może trochę. Albo otworzę mu drzwi. Idź teraz.
Geju.
Dobra, nie ma się co rozczulać. To są zwykłe roboty.
Właśnie.
O, mamy windę, chodź, chodź.
Już idę, już idę. Tak, winda czeka.
Zrób to jeszcze raz.
Co?
No, to co wtedy zrobiłeś, że tak się ruszyło to wszystko.
Tutaj przeszedłem.
No, no i co? Nie, to tu trzeba.
A, trzeba nacisnąć te drzwi.
No. Aha, coś wybucha.
Ja to strzelałem.
Bomba. Nie, zaraz bomba wybuchnie.
Tutaj?
Ja mam jego łapkę. Łapki w górę. Kurwa, nie trafiłem.
Czemu to gówno zawsze na mnie leci?
To są muchy. A wiesz...
Ej, znowu mnie coś dziabnęło, nie wiem co. Chodź, chodź, chodź tutaj.
Ja leżę, wiesz?
Aha, no. No to obaj. Jesteśmy po dupsku.
Znaczy, no... Nie rozumiem, jak on mnie łapie, mam naciskać E, naciskam E, a on i tak mnie bije. Trochę dziwne zasady. Jeszcze raz. No.
Jakby to powiedział Peja w składzie, stojąc plecami do siebie, tyłów swoich bronimy.
Odejdź. Wow.
Ła.
Plecy masz? Teraz ja mam.
Teraz ja mam, ale ja już nie zdążyłem się uchylić.
Bum. Dziwko. Dawaj, dawaj. O. Jeszcze. Jeszcze, jeszcze ktoś tu się... Kurwa, zmarnowałem łapkę.
Tam po dole chodzą. No właśnie mi się nie śpieszy, żeby tam wchodzić.
Oj! Nie to broń. Nie. Chyba nie trafiłem znowu.
Kurde. Ej, koło mnie jest, koło ciebie, zobacz. Po lewej.
Ale ja...
Idzie do ciebie. Nie patrzysz się tam dalej. Dobra, już jestem.